Czołem ludziska, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Livid, a to jest kolejny odcineczek z Overwatcha. Mm, będzie to... Jeszcze w sumie nie wiem, gdzie to wrzucę, ale prawdopodobnie wrzucę to po prostu do multigrajek, tylko że nie będą to jako tako multigrajki, tylko zrobimy sobie po prostu malutki opening. Mam dwadzieścia trzy skrzynki obecnie. E, początkowo miałem uzbierać <laughs> pięćdziesiąt, ale to by mi zajęło zbyt dużo czasu. Potem zmniejszyłem to do dwudziestu pięciu. Mm, ale zrobimy sobie chyba opening dwudziestu skrzyneczek, dlatego że już po prostu chcę mieć jakieś skiny i, mm, e, i zacząć się cieszyć tym wszystkim. E, natomiast mm, potem chyba będę kolejne openingi znowu robił po dwadzieścia skrzynek, może po, może nie wiem, jak to w sumie później będzie, bo tutaj skrzynki dostaje się za poziom, a te poziomy chyba zdobywa się coraz wolniej, tak przynajmniej mi się wydaje, tak powinno być generalnie. E, więc może kolejne openingi będą nie co dwadzieścia skrzynek, tylko co dziesięć, no to jest wszystko jeszcze do przemyślenia. Chociaż nie chciałbym robić może takich krótkich odcineczków z dziesięcioma skrzynkami. E, no, jeszcze malutkie wyjaśnienie, bo na początku otwarłem sobie kilka skrzynek, e, jeszcze kiedy nawet za bardzo nie <laughs> wiedziałem, o co z tym chodzi. E, jedyna w zasadzie wartościowa rzecz, jaka mi wypadła, to było, to był skin dla Bastiona. Szkoda, że akurat Bastionem nie gram specjalnie, ale może zacznę, bo on nie jest jakoś tam specjalnie ciężką postacią. Była, był to złoty skin Woodbot. No i generalnie w zasadzie to chyba tyle, jeśli chodzi o te wartościowe rzeczy, które mi powypadały, więc dobra, przejdźmy już może do openingu. No i dobra, otwieramy dwadzieścia skrzynek. Okej, mamy coś zielonego. Player icon. Okej, zmieńmy sobie. Jest całkiem okej. Okay. Blaster, to jest chyba broń e, Tracer, z tego co kojarzę. I voice line dla Tracer, okej. Hmm. Dobra, żeby to odsłuchać, muszę założyć słuchawki.
I have this under control.
Okej, no nie jest zły. Dobra, więc już resztę chyba filmiku nagram sobie w słuchawkach. Dobra, zobaczmy kolejną. Dwa skiny, no proszę, szkoda, że oba niebieskie. No ale zawsze coś. McCree'em jeszcze czasem gram, a Pharę, Fary generalnie... Pharą nie gram i nie lubię grać przeciwko Pharze. Dwa całkiem spoko spraye, dla Reapera, dla Reapera fajne. Dobra, kolejna skrzynka. Kolejny voice line. Przesłuchajmy sobie.
Not a chance.
No okej. Skin do Genjiego. Genji też jakoś niespecjalnie gram. No i troszkę złota, fajnie. Player icon, dobra, ta bardziej mi się podoba.
To kolejna skrzyneczka. O, coś lepszego w końcu. Fiolet, jakiś prawdopodobnie fioletowy skin, który już mam, dlatego dostałem sto pięćdziesiąt golda. No i spoko. Nie kojarzę, szczerze mówiąc,
Someone say peanut butter?
dla kogo mam fioletowego skina, ale
From one thing, no ten thousand things.
trzeba będzie to sprawdzić. I kolejne voice line'y, spoko. Liczę na jakiś złoty loot mimo wszystko, że mi poleci. No proszę, skin do Phary. Znowu postać, którą nie gram, ale może kiedyś zacznę. Spoko spray dla HANZO. Ten w sumie nie wiem dla kogo. Być może, że to nie jest tylko dla HANZO spray, ale no wszyscy wiemy, jaki HANZO ma ult. Znaczy wiedzą w sumie te osoby, które grają w Overwatcha. TORBJORN i nim też specjalnie nie gram.
Super.
Zupa, okej. Zupa.
Super.
<laughs> eee, spoko, MERCY akurat gram bardzo często. Fioletowy. TORBJORN znowu, okej. GENJI. Szpraje. Same szpraje lecą. Okej. Trzy niebieskie. Do Soldiera. Okej, Soldierem gram i ta czarna skinka jest naprawdę spoko, mimo że jest tania. Więc z tego się cieszę. Kolejne szpreje, trochę golda. I player icon. No dobra. Player icon, player icon z tego co wiem, to jest dla całego... E, dla całego Battle kropka neta. Victory Pose, okej. No spoko. WIDOWMAKER gram bardzo często. E, więc spoko.
I have this under control.
Duplicate pięć golda? Nie wiem, co to jest pięć C.
Let's not buy the pig while it's still in the bag.
Tracerką gram, no jak średnio, czasem zagram, ale nie jest jakoś moja ulubiona postać. Same szpreje.
On a scale of one to ten, how is your pain?
Okej. Całkiem spoko. Cały czas liczę na jakiś złoty skin. Proszę. Emotka dla... Jak się gość nazywał? Nie pamiętam. A, tutaj mi pisze JUNKRAT. <laughs> No właśnie. No, to jest całkiem spoko. Junkratem niespecjalnie gram, ale jest to postać, którą prędzej czy później będę chciał zacząć grać. Bo jest naprawdę niezły. Ten jego ult jest trochę według mnie przekozaczony. I powinien dostać jakiegoś nerfa, no ale...
Une balle. Un mort.
<laughs> Okej, to jest spoko.
Come on.
Spoko jest też voice line dla, dla WIDOWMAKER, gdzie mówi What is aimbot? Czy coś takiego. <laughs> Generalnie pewnie będę chciał sobie go, go kupić, bo jest spoko.
Okej, kasa. Kasa zawsze mile widziana.
I will break you.
Zaira. Zairą nie gram. Skin dla MEI. MEI też nie, nie specjalnie grałem. Ale dlatego, że po prostu jeszcze nie miałem nawet okazji, żeby... Jest złoty skin, żeby zagrać tymi postaciami. I do Junkrata. No to teraz już jestem pewien, że Junkratem będę musiał zacząć grać. No bo mając złoty skin nie grać nim, no to troszkę słabo. All Heroes, okej. No tak, All Heroes. No, kasa jest dla wszystkich, jakby nie patrzeć.
I'm not a psychopath. I'm a high-functioning psychopath.
Reaperem gram, e, nie powiem, że dość często, bo to jest bardzo oblegana postać, ale gram nim, no, kiedy mogę. E, I to jest naprawdę bardzo fajny voice line dla niego. Kolejny skin dla WIDOWMAKER, spoko. Czarny jest naprawdę git, mimo że jest no, niebieskim skinem, więc niewiele warty. Ale wygląda ładnie. Proszę, spray dla MERCY, spoko.
I will break you.
Voice line dla...
Ouch! Are you okay?
Z... Jak się ona nazywała? Zaira? Nie Zaira. Jakoś inaczej chyba się to wymawia, ale no nie pamiętam jak. I dla MEI. Okej. Jedziemy dalej. Może jeszcze jakiś jeden złoty by poleciał? Nie? Okej, emoto dla HANZO. No spoko. Nie powiem, nie jest źle.
Check me out.
Tracerka, dobra.
Get me angry.
Hanzem też tam od czasu do czasu sobie gram. Winstonem w ogóle jeszcze nie grałem, to jest ciekawe, bo generalnie każdą postać sobie próbowałem obczaić, a jakoś Winston mi umknął. Będę musiał to nadrobić. Ale jest wkurzający na pewno, jeśli chodzi o snajperów. Jeżeli gram snajperem i mam wroga Winstona w przeciwnej drużynie, to już wiem, kto będzie moim nemezis. Okej, skin dla Symmetry. Spoko, no Symmetrą gram, tylko nie wiem akurat, czy ten różowy będę chciał, ale... Zobaczymy. REINHARDT i, i, i kolejne szpraje. Ten jest spoko. Dlatego, dla McCree'a jak najbardziej. Okej, zostały nam dwie skrzynki. No, może jeszcze poleci coś złotego? Ach, nie tym razem. MEI, kasa, Golden Picture. All Heroes, tak myślałem.
Catchphrase!
<laughs> Okej. Catchphrase! No i ostatnia skrzynka. Zostaną nam trzy. No, zacznę już powolutku zbierać do kolejnego openingu. Myślę, że następnym razem też sobie otworzymy dwadzieścia. Chyba że zejdzie ze zbieraniem ich naprawdę dużo, no to długo, no to otworzymy sobie dziesięć.
Okej, spray dla Tracer. Victory Pose, no proszę. No Lucjan też gram dość często, no bo jakby, no s- gdy sytuacja tego wymaga, a Mercy na przykład się nie bardzo sprawdzi, no to biorę Lucja w, w takim wypadku.
Simple.
Szczególnie często go biorę na przykład na te zajmowanie punktów, gdzie obie drużyny mają zająć punkt po środku. Jest całkiem przydatny i często można też spychać nim w przepaść. Dobra. No więc to tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek. Czy otworzymy sobie wszystkie? Nie, dobra, nie będę zachłanny, poczekam na razie. I będziemy robić jakieś takie e, w miarę równe te openingi. E, dobra, no więc to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. No z tego skina do Junkrata jestem na pewno zadowolony. E, resztę, no... Jeśli było coś dla postaci, które grywam na przykład dla Widowmaker, no to spoko. A zobaczymy jeszcze. Sobie teraz w ogóle przeanalizuję to, co dostałem i, i co jeszcze bym chciał. Dobra, w każdym razie to tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Na razie zbieramy golda na, na coś lepszego. Ile już mam tego golda w ogóle? pięćset piętnaście, no to jest okej. Eee, dobra, jeśli wam się podobało, no to zostawcie oczywiście łapkę w górę. Jeżeli chcecie być na bieżąco, no to zasubskrybujcie kanał, a ja się już z wami żegnam. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!